Minecraft, ale wszystko, czego dotknę, będzie zamieniało się w TNT. A w tym wybuchowym zadaniu pomogą mi customowe rzeczy, które zrobię właśnie z TNT. Ale czy to wystarczy, żeby przejść grę i pokonać smoka, który też jest zrobiony z TNT? Cóż za wybuchowe święta, mylę państwo. No, tylko ja nie wiem, jak ja to przejdę, bo to jest dosłownie wszystko, czego dotknę, będzie się zmieniało w TNT. Możecie kliknąć taką świąteczną łapkę w górę na szczęście, a jak napiszecie, co dostaliście pod choinkę, to przypnę wam serduszko w komentarzu. Dobrze, mylę państwo, to by trzeba było... Ja nie wiem, co by trzeba było. Jest skrzynia, co w skrzynce? W skrzynce? <laughs> Super! Mamy węgiel i nasiona buraka, właśnie o tym marzyłem. Czekaj, weź to TNT, bo ja mogę go zbierać, nie? W sensie, wiecie co? Trochę się boję <laughs> tego, co się stanie, jeżeli ja będę chodził po tym świecie, to będzie robiło taki długi jakby ścieżkę z TNT i ktoś mi to TNT podpali.
Kabum. Tak, Rico. Kabum.
No, lepiej na razie się tego nie dowiadywać. Dobra, czy tutaj gdzieś coś jest? Może jeszcze jakaś skrzynka, coś tego, może patyczki zdobyłem jak super. Tylko by trzeba było zrobić sobie to jakoś crafting. Ja też nie do końca wiem jak coś z TNT. O ty patrz, mogę dynamit robić, co ty gadasz? Dynamit z TNT bardzo dobrze, ulubiona rzecz moja na świecie. Ty, pięknie, a co mogę z tym zrobić? To normalnie mogę... Okej, ja już wiem, jak będę zdobywał przedmioty. I w sumie to możesz kliknąć suba, bo takich odcinków będzie więcej, a subik jest za darmo. Dobrze, wyjdźmy gdzieś wyżej, żebym wiedział, gdzie jestem. <gasps> Tam jest outpost pillagerów. Dobrze, nie wiem, czy tam coś mi się przyda, nieważne. Tam chyba mamy... To mi... Czekaj, czy tam jest portal? Tak, a tam mogłaby być zapalniczka, nie? Tam mamy dżunglę. Coś to jeszcze jest? <gasps> Wioska! Tylko czy mi się wydaje, czy ta wioska tam ma normalnie takie... To opuszczona wioska jest. Nieważne, chodźmy pod drzewo, bo z tym TNT to mogę... Znaczy TNT z dynamitem mogę sobie jakoś to zdobyć. I zaraz zobaczymy, co tam dalej, dobra? Doskoczę do tej wody, <laughs> uwaga! Wow! Dobra, ledwo, ledwo. Dobra, łap! <laughs> Jak to mocno wybucha w ogóle, co jest? Jest gdzieś drewno? Drewno mi wypadło, czy tylko patyki? Przepraszam. A jest drewno, dobra. Czyli możemy normalnie w końcu zrobić sobie tutaj workbench. Dlaczego on jest znowu zielony? A nie, dobra, już mu przeszło. Okej, poka to, co tutaj możemy zrobić? Ej, dobra, ja widzę, że mamy kolejne rzeczy. Wolę TNT rustig für Illuminati Gangen Explosiven. To z pewnością znaczy, że mogę sobie normalnie to założyć i TNT nic nie będzie mi robiło. Tak, z niemieckiego w szkole miałem patriotyczną dwójkę, także <laughs> zróbmy sobie zbroję z TNT. A coś jeszcze mogę? Ej, ile tu jest rzeczy! Szpichakę! Mogę normalnie kilo zrobić, mogę miecz zrobić, mogę zrobić tarczę. Dobra, pięknie, podoba mi się, ale najpierw, skoro tyle tego mam, to zróbmy sobie zbroję, co? To jest dobry plan. Ty, bo teraz tak sobie myślę, nie? Jak wejdę do Netheru, a blazy strzelają ogniem... Dobra, nie chcę na razie myśleć, jak będę, to wtedy będę kminił. Czopka! Spodzień! Bardzo dobrze! Człowiek TNT, bardzo dobrze! Genialnie, mylę państwo. Zróbmy sobie od razu miecz z TNT, bo czemu nie? I zróbmy sobie kill-off z TNT. Czemu nie? Genialny pomysł. Potem jeszcze zrobimy sobie tarczę, czekaj, czekaj. No i klikłem, to niechcący. Chciałem siekierę robić, a przecież to bez sensu. Wszystko, czego dotykam, się zmienia w TNT.
No i super, dobra, kolejne. <laughs> Nie wiem, po co ja to robię, jak to cały czas mi się zmienia. Okej, ej, tam widzę kolejny portal, ale w tej wiosce to ja nie wiem, czy znajdę jakiekolwiek żelazo. Czekaj, bo ja jestem naprawdę głodny, czy ja... O! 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 Przepraszam? No i patrz, wszystko czego... <laughs> No nie! Owce też się zmieniają! No co się dzieje w ogóle? Dlaczego tutaj... Ty, tu i powybuchało TNT, co się wyrabia tutaj? O, jest zombie. <gasps> Dzień dobry. Też pan z TNT! A co się stanie, jeżeli ja go otłukę na przykład? Czekaj, co się stanie? Czy on będzie wybuchał? O, pali się. Ty, pali się normalnie, on Nie! Całe szczęście reszta TNT się nie zapaliła. Dobra, ale to drewno jest za darmo, to sobie wezmę. Czy jestem w stanie zebrać jakoś ten chleb, tak żebym nie chodził głodny? Jeżeli wysadzę go, to to działa? Pięknie! 39 chlebów, o tym marzyłem! Proszę mi stamtąd iść! O nie! O nie! O nie! O! O! Do wody, do wody, do wody, do wody, do wody! Co wszystko, cały świat może wybuchnąć! Dobra, uważam, że trzeba trochę uważać, bo <laughs> pół wioski zniszczyłem. Dobra, czekaj, a chodź tam do tego portalu, ja z niego raczej nie zrobię niczego, ale tam był jeszcze drugi, nie? Jak dobrze kojarzę. Może będzie jakiś bedrock, o Jezus, może <laughs> będzie obsydian. Sobie portal jakoś zrobimy. Okej, jest lawa, jest tutaj, mamy szpichakę i mamy krzesiwko, dobrze. Jeden obsydianik, to nie do końca się przyda, myślę. Nie wiem, jak tutaj wygląda to pod spodem. Mogę zaryzykować, jak postawię tutaj ten obsydian i on się zapali, ten portal? Nie, to bez sensu. Ups, przestań się palić. Ej, ty! Co ty gadasz? <gasps> Nie gadaj! Nie gadaj! Człowieku, jaki luksus! No jakim cudem w ogóle? Ha! Pięknie! Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Wróćmy się po wyro jeszcze tutaj. Tak, żebym... O, co? Z połowy łóżka zrobił... O. Nie! O! O! Do wody, do wody! No, coś tak czuję, że mój portal to chyba tego nie przetrwał. Nie no dobra, portal przetrwał, wystarczy to tylko <laughs> Czy jakim cudem się takie rzeczy się dzieją? Ja muszę całą lawę tu zakleić, bo to nie da rady. Trzeba się pozbyć lawy całej, jaka tutaj w ogóle jest. Ała! Nie no, znowu, znowu <laughs> TNT! Dobra, na szczęście TNT nie robi mi obrażeń, jak się podpala, ale no nie podoba mi się to, nie? Nie pytajcie, w ogóle nie pytajcie, to nie jest takie proste tutaj coś zrobić.
1 hour later.
Mam to, jeny, w końcu, człowieku, ile można się męczyć z TNT, no. <laughs> Ja nie wiem, jak ja wejdę do Netheru, toż to tam będzie totalnie trudne. Dobra, ale portal stoi, to jest najważniejsze. Co robi ten miecz? Bo nie miałem jeszcze okazji tego w ogóle sprawdzić, przepraszam bardzo. Ła, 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 chcesz z miecza, chcesz z miecza? O, o, ty, ale go wydupiło. Okej, czyli ten miecz raczej wybucha z a co robi kilo? O, okej, takie coś.
Ej, spoko! Całkiem mi się podoba nawet, bym powiedział. Może być, może być. Ja bym jeszcze wykorzystał to żelazo, co tutaj mam, nie? Bo mogę chyba z niego zrobić sobie sztabkę jedną, byśmy sobie zrobili tarczę z TNT. W ogóle to jest, podejrzewam, jeszcze głupszy pomysł niż to wszystko, co teraz robię, ale to trzeba, skoro jest taka możliwość. Pyk, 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 dobrze. To... Aha, z TNT, nie? Tu, tu. O, pato, normalnie, TNT Shield. Co to robi? Nie mam zielonego pojęcia, bym chciał sprawdzić. Czy gdzieś jest jakiś szkielet tak, że mnie szczelił?
Panie szkieletu!
Co najwyżej póki widzę co creepera, ale to ja nie wiem, czy cokolwiek to da, a jak go walnę, to będzie... <laughs> Czy to coś zmienia w ogóle w creeperze, przepraszam bardzo? No i tak by wybuchł. I sobie! Wszystko z TNT, no co będzie, wszystko mogę zmieniać. O, no trochę ich wywala, nie? No, takie wrażenie mam. Dobra, ty, ta tarcza totalnie nie dość, że odbija jak... Możesz mnie puścić? Ta tarcza nie dość, że od... Co jest? Co? O, dobra, puściło. <laughs> Super. Czemu ja... Co jest? Dobra, Olaś, to chodźmy do Netheru poprzez resztę rzeczy, także dostać się do smoka, bo tutaj to już nie mam co więcej chodzić. Zresztą, umówmy się, jest tu trochę niebezpiecznie z tym całym TNT, po całym świecie rozwalonym. Dobra, to ja nie wiem, w Netherze będzie jeszcze gorzej, tam się wszystko pali! Wystarczy jeden ghast, wystarczy jeden blaze, po prostu to jest jakaś tragedia. O, jeszcze jestem w zamkniętym terenie, super, właśnie o tym marzyłem. Tu jest jakieś zejście. Okej. Ja z TNT jestem cały, jakby, a jak ja wyglądam? Ty no genialnie, pato. <laughs> Cały jestem z TNT. O! Dlaczego TNT mi tu wybucha? O, dobra, jest jakieś wyjście, nice. Żebym zapamiętał. A dobra, to jak ja pamiętam, jak ja za TNT po prostu se pójdę. Dobra, to idziemy tędy. O, dobra, coś otwartego terenu, bardzo dobrze. Tylko ja tam widzę gasta, chyba blasta chciałem <laughs> powiedzieć. Czuję się jak Blasty teraz. Dobra, hopa tu. O, super. Ty, skoro mam to, to dlaczego ja więcej TNT sobie nie zrobię? Przecież mogę to... O, nie, tak się nie da kopać. Muszę łapą. Normalnie rękami trzeba to TNT niszczyć, żebym miał więcej tego dynamitu. O, no i proszę bardzo, i normalnie teraz dynamitem będę rzucał, bardzo dobrze. Łap to! <laughs> Podoba mi się. Otwarte tereny. Huhu, forteca, bardzo dobrze! Czekaj, trzeba już naokoło. Nie wiem, jak ja to zrobię tam w środku. Nie mam zielonego pojęcia, nie pytajcie, to może być najdłuższa rozgrywka na świecie. Dobra. Ja jestem w fortecy. No nie, tam jest Blaze, jak on podpali, to po prostu będzie tragedia jakaś. A czekaj, jak będę chodził tak, to będzie też... Nie, tak nie zmienia, okej. Czyli jeżeli chodzę tutaj po rantach, wtedy nie będzie tego zmieniało. Dobra, no ale to i tak teraz muszę tam jakoś się dostać. Wow! Okej. No to to jest trochę niebezpieczne. Wow! Tylko nie to, tylko nie to. Zabierz to! Zabierz to! Szybko! Pozabierać TNT! Zabierz to TNT! O, dobrze, teraz tu, tu. Świetnie. W sensie tu się nie zapali chyba, nie? Mam takie wrażenie. Dobra, teraz się odsuniemy od tego i tarczą ich. O, dobra! Ty, nie mogę ich tym...
To żeś zrobił, nie? No co się dzieje z tą grą? Dlaczego ja nie mogę chodzić ani skakać? No jaka głupia gra. Powalać trzeba trochę rzeczy, bo nie wiem jak zbierać przedmiotów, nie mogę tych pałek nawet tam podnieść. Mamy 3, ale to ja nie mam spawnera teraz i robi się mały problem. Nie lepiej jakby gdzieś tak luzem tutaj były, no to wtedy bym tym TNT na przykład rzucał, nie? O, tam coś widzę, dobra, ale <laughs> czekaj, jak to teraz zrobić? O, jakie mądry, jaki ty mądry, jaki ty mądry jesteś! Ups! Mam genialny pomysł, normalnie zrobię sobie schody z TNT. Nie, no to bez sensu, żebym robił schody z TNT. A jeżeli zrobię tak...
O, ho, ho, ho. Dobrze, dobrze.
Tu rozwal.
O, dobrze, dobrze. Ho, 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 dobrze. Tu dobrze, dobrze. Dzień dobry, dzień dobry.
Fajnie jakby ich trochę więcej się tutaj jednak pojawiło, bo spawnery mi się zaczną zaraz kończyć. Poczekam, niech się zespawnują, potem walnę. No ja nie mam... O, dobra, parę ich jest. O nie, on mnie goni, on mnie goni. O, znowu gdzieś wybucha, świetnie, świetnie, tego oczekiwałem. Wow! Jeszcze lepiej! A gdybym tak sobie zrobił zwykły kill-off na przykład, to może to by było dobre. Tylko tutaj zaklej, bo on zaraz przyjdzie. O, dobra. I patrz, zwykła siekiera i może teraz to coś da. Wow! Te moby i tak wybuchają, jakie... A nie! Mam 4. A! Co tam się wydarzyło? Nie wiem. Ale one jeszcze żyją. Dobra, weź tam, rzuć tym. O, super.
Jeszcze lepiej, właśnie tego oczekiwałem.
Dobra, tam wybuchły, to się nie zdetonowało, bo to był tylko jeden wybuch przeze mnie. Oby tam były jakieś pałki, proszę. Tam były z 3 blazy. Są! Ile? 7! Dobra, Endermany. Jakoś trzeba dorwać Endermany. I tak myślę, że jak dojdę do normalnego świata, to przydałaby mi się jeszcze jakieś wiadro z wodą. Nigdzie nie ma biomu z Endermanami. Tutaj nigdzie nie ma biomu z Endermanami.
Panowie Endermanowie, gdzie jesteś ta?
A co to tu robi? To jest Co tu? Co to jest? To jest bastion. Co ty gadasz? Bardzo dobrze. <gasps> Serio bastion? Tylko tędy to ja nie zejdę, ty by trzeba było to jakoś wysadzić chyba. Ej, tam jest jeszcze ten biom. Dobra, to zaraz zobaczymy, co się z tego zrobić, tylko ty zrób jeszcze tak. <laughs> No, świetna zabawa, świetna, naprawdę, polecam. No, jakby ktoś pytał, to tak, to udało się to otworzyć, tylko nie wiem, co tam jest w środku. A jakbym tam dał dar bardziej, tylko właśnie. Ja bym chciał zobaczyć, czy gdzieś jest złoto, nie? Więcej dynamitu, więcej dynamitu! Dobra, najwyżej zaraz pójdziemy tam na ten z Endermanami plac, bo tutaj to będzie ciężko, coś tak czuję. Te 16 można mieć maksymalnie w jednym. Co ty gadasz? Dobra, idziemy na Endermany, bo tutaj to bez sensu. Ja tam i tak niczego nie znajdę. Czekaj, by trzeba było zrobić tak. O, i teraz się muszę się odsunąć jakoś, bo tam jest lawa, nie? Zaraz się TNT podpali, o właśnie. I teraz ja robię tu.
I moje się nie podpaliło. Bardzo dobrze. Geniusz, mile państwo! Dobrze, trzeba zaatakować Endermana. Co się stanie, jak tym walnę? Uwaga! Okej. Ten świat jest tak przypadkowy, że to jest jakaś masakra po prostu. Cały czas wszystko wybucha. Gdzie są Endermany? Przepraszam bardzo. Akurat jak są Endermany potrzebne, to nigdy ich nie ma. O, był jeden, super. <laughs> Świetnie. Ej, perła, pięknie, w końcu pierwsza, chociaż raz. I daj to tu, dobra, niech już mi się to zbiera. Gdzie jest Enderman? Słyszę, a nie widzę, nie wiem, już mam zwidy. Tam jesteś! Super, zaraz zginę. Fajnie to dropi, ale ciężko jak się no, dlaczego ja się cały czas buguję w tym TNT? Chodź do panu Endermanu. No, chodź, chodź. Uwaga, 9! Jest? Nie dał. Że tu jeszcze się nic nie podpaliło z tego TNT, co postawiłem, to w ogóle jestem w szoku.
2,000 years later.
O, tak poznaję, tak nie wiem, ale chyba tu byłem. Byle do wyjścia jakoś trafić. Tam było w dół, w górę, muszę wejść w jakieś skały i do góry się podsadzić. Dobra, tędy, na pewno tędy. Jesteśmy, dobrze! Okej, akurat w nocy, bardzo dobrze, przyda się. Ja uwielbiam w nocy, tak świetnie, żeby jeszcze więcej rzeczy wybuchało. Genialnie. W tamtą stronę, dobra. Fajnie, gdybym znalazł jakąś wioskę albo cokolwiek, bo ja potrzebuję jeszcze tej żelaziwu. Ała! Idź sobie! O, <laughs> no trudno. Dobra, na pewno w tamtą stronę. Dobra, znalazłem jakąś wioskę, może będzie żelazo, jakieś... Ła! Ale się przestraszyłem, jakieś żarcie. Da się tak wysadzić Zbyszka na raz? Czekaj, w tym... O, dobra, żebym chlebek mógł sobie zdobyć. <laughs> Ziomek z TNT! Zbyszek! O, <laughs> Zbyszek z TNT. Łap dynamit! O! Okej, dobra, dobra, czy gdzieś żelazo z tego Zbyszka spadło? Dobra, mam żelazo, czekaj, weź to, weź to. Wiadro z wodą, bez tego nie dam rady, bo jeżeli będzie mnie tak wyrzucało cały czas, no to będziemy mieli mały problem, nie? O! Tak randomowo sobie różne rzeczy tutaj wybuchają, czekaj, w którą stronę? O, skręca, dobra, to daleko poszedłem w takim razie. No i pękła! Woda, dobra, bo w wodzie, jeżeli nawet teraz bym sobie wylał, to TNT nie będzie wybuchało tak mocno, w sensie nie będzie niszczyło rzeczy pode mną i teoretycznie mnie nie wyrzuci, więc może przeżyje. Daleko to? Gdzie to poleciało? Co? Gdzie to poleciało? Czemu tu? Dobra, czyli to... Tam? Co? Czekaj, nie rozumiem. Dobra, do tyłu, czyli jeżeli ona leciała w tą, teraz w... Świetnie. Po prostu muszę się zacząć kopać w dół. Wiecie co? Nazbieram trochę TNT sobie. Tak będziemy szli. Genialny pomysł. Chyba że nie trafię, to wtedy nie będzie genialny. Wow! Dobra, tak szybko się nie spodziewałem. Dobra, trochę tego TNT jest, 32, w razie czego tam sobie będę mógł zdobyć jeszcze, czekaj, czekaj. Astro, Koldzi, gdzie jest do odpalenia portalu? Akurat 12 pereł mi zostało, całe szczęście. O, jedno żelazo, super, mam dwa. O, słyszałem, silverfishka słyszałem, ale nie będzie to.
O, silverfish, ale to one normalnie się pojawiają, to nie jest tak, że tutaj gdzieś musi być ten portal. Nawet te się zmieniają, dobra, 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 czekaj, wejdź tutaj, od razu zmień to i wchodzimy. Będę miał problem, jak zacznę to wybuchać zaraz. Dobra, smoku, to będzie ciekawa walka. O, myślałem, że będę musiał wodę użyć, nieważne. Teraz pytanie, czy ja mogę normalnie tym sobie rzucić tak? <laughs> Piękne. Super! Wow, co się stało? Czy on po prostu wybuchł ten smok? Ja dobrze widziałem? Dobra, ja nie wiem, czy ja wszystkie trafiłem, czy nie trafiłem. Ale to w ogóle nie trafiłem. No jeszcze tylko mały problem, bo smok zniknął. Nie wiem, czy coś go nie wystrzeliło, bo po prostu go nie ma. Panie smoku! Ty! On tam daleko jest u góry! Teraz pytanie, czy ja tym mieczem mam w niego rzucać, czy na przykład tym TNT? A poka, weź to zrób. <laughs> Nie trafiłem. Ja se TNT może nazbieram, jak już tu jestem. Bez sensu tego. No nie, no nie, no nie. Musiałem na niego spojrzeć. Pięknie, dobra, przeżyłem, abym zginął. 100%. Panie smoku, czy można tutaj? Wow! Czy smok właśnie wybuchł sam z siebie znowu bez sensu? Ja nie wiem, jak ja mam go pokonać. Okej, chyba leci, czekaj, bo już coś słyszę, ale to ciężko, żeby go widzieć. Czemu on wybucha bez sensu? Co się dzieje w ogóle? Jakby ja nie rozumiem tego trochę. Tak jak wleci w wieżę, to wybuchnie. No co jest? <laughs> Ja nic nie robię. On dobra tymi kulami, co próbuje we mnie strzelać, to mu takie coś robi. Okej. Ops, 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 ups, end wybucha! Panie smoku, pan wybaczy, ale to nie ode mnie zależało. Ups, to nie moja wina. A ci łażą i TNT kradną dziady jedne. O, schodzi, dobra, można go pacnąć. O, patrz, TNT się zmienił. Ej, mogę normalnie mieczem go walić. Pato! TNT z niego wypada, co się dzieje? Za dziwny smokeł. On TNT zrzuca, no co za chłop! To będzie wszystko wybuchało! Nie podoba mi się, to mi się w ogóle już nie podoba. Wolałem starego smoka. Dobra, niech zacznie perczować tego, on zaraz tutaj No pato, pato, co on robi, nie? Dobra, ja się odsunę, żeby mnie to nie zaatakowało. Tak tutaj bezpiecznie, powiedzmy w miarę. On perczuje? Nie perczuje, nie? O, ale dostał! Wow! Dobra, jest jeszcze jeden dynamicik i będzie po nim. Trafię tak? Czekaj, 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 czekaj. Może się uda, może się uda. O! TNT wybucha, to bym musiał się odsunąć chyba. No i to idzie za mną! Ale jestem w miarę bezpieczny. Dobra, chyba już nie jestem jednak bezpieczny. A masz! A masz! Pięknie, mam go! Ej, dobra, czekaj, bo smoka pokonałem, ale wszystko <laughs> dalej wybucha!
Jezu, jak ten end wygląda, co się dzieje? Dobra, czekaj, bo ja nie wiem, jak tam wejść w ogóle. Ender perełką, cyk! Wow, mamy to. <laughs> Ej, poczekaj chwilę. YouTube wybrał ten film specjalnie dla ciebie, żebyś go obejrzał. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, ale to nie może być przypadek. Kliknij i zobacz, co tam jest, bo czas już się kończy. Za 3, 2, 1.